Dzień dobry Państwu. <clears throat> Ja znów o Linusie, to znaczy o Linusie oczywiście Torvaldsie. Dlaczego? Dlatego, że powiedział coś bardzo ciekawego, nad czym każdy z nas i wszyscy powinniśmy się zastanowić. Otóż była w zeszłym miesiącu konferencja Open Source Summit w Wiedniu i <clears throat> na tejże konferencji Torvalds miał wystąpienie i poproszono go o, na koniec o przemyślenia na temat technologii, najnowszych technologii, w szczególności generatywnej sztucznej inteligencji. No i Torvalds stanął i powiedział, że większość marketingu generatywnej sztucznej inteligencji rozpowszechnianego w branży to po prostu hype bez żadnej realnej treści i może minąć wiele lat, zanim ta technologia zostanie zaabsorbowana w urządzeniach, w oprogramowaniu i stanie się użyteczna. A co powiedział? Powiedział tak. Myślę, że A I jest naprawdę interesująca i myślę, że zmieni w jakiś sposób świat, a jednocześnie tak bardzo nienawidzę tego szumu, że naprawdę nie chcę tam wchodzić, więc moje podejście do A I jest teraz takie, że zasadniczo ją ignoruję. Myślę, że cała branża technologiczna wokół A I jest w bardzo złej sytuacji i w dziewięćdziesięciu procentach jest to marketing, a w dziesięciu procentach rzeczywistość. No może za pięć lat wszystko się zmieni i wtedy zobaczymy, co jest z A I wykorzystywane w rzeczywistych obciążeniach. Tak powiedział. A o y, czacie G P T OpenAI zauważył, że świetnie demonstruje to, co powiedziałem wcześniej. Jest oczywiście użyteczny w wielu obszarach do projektowania graficznego i tym podobnych, ale tak naprawdę wokół niego jest za wiele medialnego szumu, który nienawidzę. No, nie ma co ukrywać, że branża I T jest znana z marketingowego hype'u, skupiania się na świeżo rodzących się technologiach, by obiecać bardzo dużo, a potem wykręcić się z dostawy, dając bardzo mało. No i to, co powiedział programista jądra Linuxa, jest problemem, który jest od dłuższego czasu znany, bo jak tutaj skonstatował, przed A I kilka lat temu ludzie mówili tylko o kryptografii i to wyglądało tak samo, a ja po prostu nie lubię hype'u. Około dziewięćdziesiąt pięć miliardów dolarów zostało zainwestowanych w startupy A I od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a cztery największe firmy zajmujące się I T zainwestowały dwieście miliardów dolarów w nakłady inwestycyjne. Tak powiedział Steve Brazier, współpracownik Informa, na Canals Channels Forum, no w tym miesiącu, czyli już w listopadzie.
I teraz to tak uściślił. Przy około dwustu miliardach dolarów nakładów inwestycyjnych tylko dwadzieścia miliardów dolarów przychodów faktycznie pochodzić będzie od konsumentów i firm w zakresie usług A I, takich jak licencje Copilot i licencje ChatGPT, więc mamy bardzo słaby zwrot z prawdziwych wyników pod względem użytkowników końcowych. A czy eksplozja A I będzie trwała, czy nie, będzie zależeć od tego, czy im się uda zebrać te dwadzieścia miliardów dolarów tak szybko, jak mają nadzieję. Tak stwierdził Brasier. No i teraz inwestorzy i tak się będą przyglądali Google'owi, a potem Microsoftowi, gdy te firmy ogłoszą swoje najnowsze wyniki finansowe. Dlaczego? No, bo Microsoft zainwestował miliardy w OpenAI, Mistral i Inflection, podczas kiedy Google zaryzykowało inwestycje w Anthropic. Obie firmy wciąż próbują przekonać użytkowników o korzyściach gen- generatywnej sztucznej inteligencji w zakresie produktywności. Chociaż ten zwrot z inwestycji to taki niepewny, takie nieprzewidziane kłopoty mamy związane z zarządzaniem korporacyjnym, co w samych firmach powoduje spory. Jerry Marcus, emerytowany profesor Uniwersytetu Nowojorskiego i też ekspert do spraw sztucznej inteligencji, żeby nie było, że to jakiś tam profesor, co to nie wie, co mówi, powiedział mediom w zeszłym tygodniu, że generatywna A I ma swoje zastosowania, ale no nie jest aż tak niezawodna. Mówiąc szerzej, wszyscy naciskają na generatywną sztuczną inteligencję, aby spróbować odzyskać swoje ogromne inwestycje, ale no nie idzie to tak dobrze. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie było praktycznie nic poza szumem. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku widzę wiele rozczarowań. Tak ujął to Marcus i wygląda na to więc, że Torvalds nie jest sam i że chyba jednak ma rację z tym hypem.